Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj spojrzymy sobie na kolejną mapę z dodatku Final Stand o nazwie Giants of Karelia. I tak jak wszystkim wiadomo, w tej chwili mapy z dodatku Final Stand są wypuszczane w wersji beta Battlefielda, czyli w wersji Community Testing Environment, więc tak sobie możemy sprawdzić właśnie te nowe mapy. I na czym się skupia przede wszystkim mapa Giants of Karelia? Jak widzicie, jesteśmy w takim terenie, terenie leśnym, więc mamy tutaj masę otwartej przestrzeni przede wszystkim, więc mamy walkę pojazdy kontra jety, kontra helikoptery. Praktycznie wszystkie pojazdy, które widzieliśmy w Battlefieldzie, są i tutaj. Nie wiem, czy są te czołgi, które są, zawisają w powietrzu, tak zwane hovertanki. No ale to jeszcze się zobaczy, bo ja ich przynajmniej jeszcze na polu bitwy tutaj nie widziałem. W każdym bądź razie, czym jest w ogóle mapa tutaj Giants of Karelia? Jest to taka mapa, która ma być jako jakby fabryką walkerów z Battlefielda dwa jeden cztery dwa. Walkery to były te takie maszyny kroczące, które stąpały po ziemi, miały bardzo ciężki pancerz i praktycznie rozwalały wszystko, łącznie z, nawet z czołgami. Więc tutaj również mamy okazję zobaczyć, jak wygląda właśnie fabryka tych walkerów. Jednak nie mamy okazji pobawić się praktycznie żadnym walkerem, gdyż wszystkie są niefunkcjonalne, tylko widzimy jakieś tam niewielkie części. Mimo wszystko muszę powiedzieć, że mapa mi się podoba, szykuje się naprawdę ciekawy dodatek D L C. O, gdzie jest koleś? O, jeden tutaj, a drugi? Drugi chyba już został rozwalony przez pelotkę, tak, dobrze. Szykuje się naprawdę fajny D L C, jak widać tutaj twórcy pomyśleli nad mapami i o ile nie nazwałbym tej mapą swoją ulubioną, w żadnym bądź razie, wydaje się być całkiem, całkiem porządna. O, <laughs> i się zabili nawzajem, okej, spoko. Dobra, spróbujemy pójść na jakieś inne punkty, żeby wam co nieco więcej pokazać z tego dodatku. O, a propos, tutaj mamy jakieś wejście. O, nice, udało mi się nawet go trochę zaskoczyć. <laughs> Aha, ten drugi już na mnie czekał. I znowu się zabili nawzajem. Mamy tutaj właśnie takie fajne elementy, gdzie możemy otwierać i zamykać jakieś drzwi i wtedy utrudniać dostęp naszym przeciwnikom do danego miejsca. Tak jak tutaj mamy takie drzwi wręcz jak do schronu przeciwatomowego. I tutaj wchodzimy właśnie do środka już całej tej fabryki. Jak widzicie, mamy tutaj masę różnych maszyn. <laughs> Tutaj mamy również całą tonę po prostu osłony. I nie zdziwiłbym się, gdyby w wersji T D M właśnie cała walka działa się jakby tutaj w środku, na terenie tej fabryki, gdyż ona tam, ona tu daje nam naprawdę całkiem fajne możliwości co do walki. Wejdźmy sobie na górę. Widzę, że tutaj nawalają gdzieś Tutaj po prawej to ja pójdę na lewo, sprawdzimy, co się dzieje na lewej stronie i postaram się również wyjść troszkę bardziej na zewnątrz, żeby wam pokazać, jak wygląda reszta tej mapy, nie tylko ten środek. Ten dach tutaj, który widzicie, można zawalić, wystarczy odpowiednio długo walić z rakietnic i możemy zawalić ten dach. Jak widzicie, tutaj jeszcze część nie jest zawalona, więc ten punkt może się wbrew pozorom zmienić dość diametralnie, szczególnie kiedy cały dach jest zawalony. Przy okazji właśnie macie <laughs> miejsce, gdzie jest jeden taki niedokończony walker. Całkiem fajnie to wygląda, bo mamy wgląd na to, jak będzie wyglądać dopiero ta wojna jakby w Battlefieldzie dwa jeden cztery dwa. Ja skromnie mam taką nadzieję na to, że będziemy mieli okazję następnego Battlefielda zobaczyć właśnie w przyszłości. Coś powiedzmy w deseń Battlefielda dwa jeden cztery dwa. <laughs> Fajne jeszcze będzie. Ciekawe, czy przez to można strzelać. E, chyba nie. Nie, nie można przez to strzelać. Takie błędy jednak czasami się zdarzają nawet w oryginalnej wersji B F A. Żeby było ciekawiej. No właśnie, Kałasznik, ten Kałasznikow ma to do siebie, że na dalekie dystanse trzeba strasznie e, długo z niego nawalać, ale na tą mapę nie nadają się bronie typu P D W inżyniera, więc wziąłem cokolwiek innego, co się nadaje na daleki dystans. O właśnie, S C czterdzieści dwa, widzieliście jak e, cała taka salwa przywaliła, właśnie to było S C czterdzieści dwa i po prostu nie da się wtedy kontrolować helikoptera, jeżeli ktoś w nas e, przywalił. Mamy ryby tutaj w rzece, w rzece, to jest bardzo ważne. Mamy ryby, które sobie tutaj faktycznie pływają. Zła wiadomość jest taka, że niestety nie ma Fish A I. Jak widzicie, staram się, <laughs> żeby te ryby ode mnie odchodziły, ale nie ma Fish A I. Czyli to już pokazuje, że B F nie jest w ogóle grą nowej generacji, co to za gra bez Fish A I. <laughs> Ups. What? Okej. Ciekaw jestem, gdzie gościu znikł, ale taki mały szczegół. W, tej, w tym odcinku nie staram się tu mieć jakichś niesamowitych statystyk. Bardziej przejmuję się tym, aby... What? <laughs> Bardziej przejmuję się tym, aby po prostu bardziej pokazać wam jakoś tak szczegółowo mapę. Oj, oberwałem. Nie wiem, czy to nie był ten Recon. Chyba tak. Chociaż... Nie wiem, nie widzę dokładnie, jaką ma on postać. Zdawało mi się, że widziałem kapelusik, tymczasem chyba mi się po prostu coś przewidziało, więc... Staramy się może e, obronić D, bo tutaj całkiem fajnie, myślę, widać resztę mapy. A, dobra, tego już załatwili. Nie mam co szukać.
O, <laughs> ostatnim strzałem go załatwiłem. Właśnie bardzo lubię jaka U dwanaście, w ogóle jakoś lubię te skrócone wersje kałasznikowów, więc ja bardzo lubię z tym biegać, ale nie jest to najlepsza broń na, na daleki dystans. Te parę damage'a różnicy minimalnego robi jednak sporą różnicę. O właśnie, muszę prawie cały magazynek wywalić, by w gościa trafić w ogóle. Spróbujmy naprawić ten czołg. O, mój, ja go wywabiłem. O mój czołg. No, naprawiaj koleś. Dobrze. Chociaż jeden jakiś kapnięty mechanik. No nie mogę się umieścić jakoś stabilnie na platformie tutaj. No i dobra, sto procent wsiada czy nie wsiada? Nie wsiada, okej. No to lecimy w takim razie podbijać jakieś punkty. No, powiedzmy, że pojedźmy sobie może na punkt A, a czemu nie? Tam może będzie ten railgun, to się będzie można pobawić. A, <laughs> udało mi się go rozwalić. Już widziałem, jak kładą slamy, więc nawet nie chciałem się cofać. No od razu wiadomo, by mnie rozwalił. O, tu jest całkiem, całkiem fajny błąd. Jak rozwalę dach któregoś yy, budynku, to będą zostawiały te latarnie tutaj. <laughs> To jeszcze widać w wersji Z T E. O, nie wiem, szybko wam pokażę, co jest grane, ale widzicie, że zostają właśnie takie latarnie. Uuu, nie dam rady. A, tam jeszcze był czołg, okej. <laughs> Teraz właśnie widać te, znaczy nie latarnie, tylko lampki, które właśnie wiszą jeszcze na dachu, mimo że dachu już wcale nie ma, jeszcze nawet się chybaczą tam na tym punkcie. Okej, próbujemy tutaj podejść. Mi się skromnie zdaje, że chyba wszyscy goście, którzy tutaj są na tym punkcie, są tutaj na górze. Aha, tak, dokładnie. Dokładnie tak jak myślałem. Aha, mam! Dorwałem skurczybyka, który się tam kampił. Strasznie właśnie lubię gości rozwalać na takich punktach, bo to ich też strasznie wnerwia. <laughs> Oni tak się starają rozwalić mnie ze snajperki, a ja tymczasem dorwałem go zwykłym kakacznikowym. Więc, a jeszcze taką jedną ciekawą rzeczą a propos tej mapy, o której zapomniałem wspomnieć, jest to, że tutaj dodali chmury, takie wolumetryczne chmury, to się ładnie... Wow! <laughs> Nice, pięknie dostał. Dodali wolumetryczne chmury, które są... To oznacza po prostu, że te chmury są jakby fizycznie na mapie, tak? I dzięki temu jety będą miały całkiem ciekawy teren do walki, gdyż będą się mogły chować w tych chmurach, na przykład próbować zgubić jakiegoś przeciwnika. Wow, pięknie dostał ze snajperki. Wtedy jak w teorii, powiedzmy, zgubią takiego przeciwnika, to A będą mogli przejąć, <laughs> że tak powiem, inicjatywę. Tymczasem bardzo mnie wkurza ten gościu. Dlaczego tam nie ma żadnej drabinki? Powinni dać drabinkę zawsze na te, na te miejsca. Postarajmy się go rozwalić w takim razie. Weźmy heli i podlećmy na ten punkt i go załatwmy. Może w takim razie go strolujemy. <laughs> Okej. Gdzie jest tylko ten punkt? To chyba było B, o ile dobrze pamiętam, więc spróbujmy podlecieć na B. Lubię strasznie ostatnio ludzi trollować heli, szczególnie jeżeli kampią w tak lamerskich spotach. Jest. Jest. <laughs> T-bag, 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 T-bag. <laughs> Jest, udało się go załatwić. Jak ja to uwielbiam po prostu. Oj, pewnie zaraz dostanę z S C czterdzieści dwa. A, co za lamka. Co za lamka, tylko na tym punkcie wystał, ale się sam rozwalił przynajmniej. Postaram się go jeszcze w takim razie zniszczyć. Spawnujemy się szybko na B. Ktoś zniszczy może tego jego spawna. O ile to jest jakiś spawn. Aha. Chyba jest jakiś spawn. Jestem prawie tego pewien. Prawie. Bo cały czas próbuję przejść na ten sam punkt. <laughs> Ale przynajmniej dorwałem gościa i został stebagowany. Zakampienie na tym punkcie. Aha. Już leci na, na górę. Aj. Jakie to jest lamerskie. Przydał, przydałaby się teraz właśnie jakaś helka. Muszę znaleźć ten jego punkt. Brawo. Brawo dla niego. <laughs> Eee, dawaj, rozwalaj tego gościa tam na górze. Rozwalaj. O, właśnie. Teraz mu rozwalę. No, enemy equipment destroyed i co? Nieciekawe. No dobra, rozwalone. Teraz tylko go będzie trzeba stamtąd strącić, ale to już się zrobi jakoś przy okazji. Mam nadzieję, że ta helka go już chyba rozwaliła. Dobra, w każdym razie <laughs> skończmy to trollowanie tego snajpera i w końcu polećmy gdzieś dalej. Jestem ciekaw, czy ten koleś nadal tam siedzi na przykład. Czego ja tu widzę jakiegoś przeciwnika?
No. Aj, dorwał mnie. Cholera. Dobra, spróbujemy się tam jeszcze raz dostać helką, o ile, o ile mi się uda. Mam nadzieję, że ten gościu będzie jeszcze się tam kampił. Byłoby całkiem, całkiem fajnie. Dobra. Na koniec rundy polecimy jeszcze raz na B i zobaczymy, czy nie ma tamtego snajpera. czternaście do dziewięciu, no nie jest naj, najgorzej, ani najlepiej. Ja jeszcze map nie znam. A tym teraz wprowadzili mnóstwo zmian do broni. Poza tym powiedziałem, że nie będę starał się tutaj jakoś strasznie tryhardować, tylko tryhardować, tryhardować, o, <laughs> źle powiedziałem. Tylko po prostu grać sobie tak w miarę, w miarę na luzie. O. Auć. <laughs> Aj kurde, nie udało mi się spawnować. O, podniesie mnie ktoś? Chyba wątpię. Trudno się mówi. Więc mieliście okazję właśnie zobaczyć, jak wygląda mapa Giants of Karelia. Dzisiaj trochę krócej niż poprzednio, gdyż nie chciałem robić tego odcinka e, mm, zbyt długiego, tak jak to było jakby poprzednio. O, przy okazji sobie zobaczycie ten punkt C z samej góry. Ciekawe, czy uda mi się tutaj dostać na tą kopułę. To się lubią właśnie kampić zawsze goście, no tutaj mają dobrą pozycję na resztę tego punktu. No dobra. <laughs> Widać, jeszcze są błędy, gdzie na przykład kamera y, po wygraniu rundy jest w ogóle pod mapą. <laughs> Zdaje mi się, że tego nie było wcześniej, że to teraz tak się zrobiło. Być może to jest za każdym razem. Jeszcze nie grałem za dużo na tym dodatku C T. Dobra, a więc od razu pokażę wam swoje statystyki, żeby nie było. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.